Hej! Przyszłam właśnie do pracy. Biorę się za sprzątanie, bo jest tutaj straszny syf i zrobię sobie jeszcze kawę. Włączę do sprzątania playlistę taką, która trwa godzinę piętnaście i to będzie czas na sprzątanie. Nie wiem, od czego zacząć, ale chyba zacznę od ubrań, bo jest ich najwięcej i najbardziej widać je, że są w różnych miejscach w mieszkaniu. Chciałabym też wystawić jakieś rzeczy na Vinted, więc przy okazji zrobię taki przegląd i to posortuję. Myślę, że to dobry pomysł, ale nie chce mi się strasznie tego robić. Ja w sumie to <laughs> sprzątam tylko wtedy, jak nagrywam. Ja byłam ostatnio u znajomych.
Wiem, no i też Mikołaj jest dzisiaj.
I piekliśmy pierniki, a później je ozdabialiśmy i tak już jedno pudełko zjedliśmy, <laughs> bo ciągle sobie podjadamy, ale są bardzo dobre i tak wyglądają. Zrobiłam taką szaloną. To jest niby prosiaczek, ale nie wygląda tak, wygląda jak myszka Miki z czasów transformacji. O, takie Michał ładne zrobił.
A, wiem to. To jest content do vlogmasa właśnie. Muszę Wam w ogóle pokazać coś super, co mam. Oj. Są na tym kwiatki teraz, ale e, to jest e, płytka z Solpola we Wrocławiu, który został niestety, no już został rozebrany w całości. E, I dostałam od znajomych z Wrocławia pamiątkę w postaci właśnie takiej płytki, która była na fasadzie budynku. Jeszcze nie wiem, co w sumie z nią mm, zrobimy w przyszłości. Póki co robię taką podstawkę na kwiatki, ale kiedyś, yy, nie wiem, może coś się wymyśli. W każdym razie cieszę się, że mam taką pamiątkę. Nie cieszę się oczywiście, że Solpol został rozebrany i za... A, myję i nie słychać. Nie cieszę się oczywiście, że Solpol został rozebrany, bo nie cieszę się, że Solpol został rozebrany i w sumie w zeszłym roku nawet nagrywałam takiego vloga z Wrocławia, jak jeszcze toczyły się, były protesty i tak dalej. Petycje też były podpisywane i nie wierzyłam, że to się stanie, a tak się stało i teraz już tam nic nie ma, jest dziura pusta. No i pewnie jakiś, e, e, pewnie jakiś tam powstanie, nie wiem, podobno hotel, ale nie wiadomo. Straszne. Hej!
Hej.
Jak tam?
Dobrze.
Poukładałam ubrania.
Zobacz.
O, a co to?
Fire Emblem Three Houses.
Ej, ale jak to kilka kupek na pranie?
Wiesz, białe, czarne, kolorowe, nie?
No ale to nie da się wszystkiego naraz.
No, dlatego trzeba posegregować.
Mmm, ładnie pachnie. Powiedz, co robimy, ale głośno idzie ta, ta pralka. Robimy na obiad taki makaron z e, takim roślinnym mięsem wege z Biedronki, bo ostatnio jadłam u znajomych. Właśnie już drugi raz mówię, że jadłam coś u znajomych, ale mam dużo znajomych. E, bo też pokazywałam pierniki i mówiłam, że u znajomych e, robiliśmy, a to też, ale u innych, więc w ogóle mm, e, śmiesznie. I e, bardzo mi smakowało właśnie to wegańskie mięso, a nie, nie jedliśmy go nigdy i dzisiaj robimy i tutaj też jest krojenie Krojenie marchewki i sos, który Michał robił, pomidorowy z pomidorów
Jeszcze końcem lata.
końcem lata jeszcze, także mamy w ogóle, mamy w ogóle przetwory różne, pokażę. I tu są, i tu są różne słoiki z przetworami, które y, Michał robił. I tu jest cebula.
Nie tylko robiłem, ale też dostaliśmy.
A, też dostaliśmy tam.
To jest marchewka pokrojona w takie brzydkie sofrito.
To jest coś w tym. Co nie?
No może tak. Uważam, że bardzo dobre.
Jezu, ty wszystko tak musisz pokazywać.
Ostatecznie większa część.
Uuu. <laughs> Ale się wywaliła kamera.
Możesz pokazać na chwilę za okno, jak wygląda.
A tak wygląda za oknem. W ogóle to jest...
Chodziło mi o to, że jest śnieg tam.
Jest dużo śniegu.
Softening through the jaw, maybe parting the lips. All the hands together at the heart.
Postanowiłam, że sobie mm, poczytam w łazience i sobie zrobię taką kąpiel z pianą, czy z takim pudrem do kąpieli i sobie poczytam książkę. A czytam teraz y, taką książkę Zanim wystygnie kawa i jestem w pierwszym rozdziale. W sumie to dopiero zaczęłam, bo jestem na trzydziestej szóstej stronie. Mm. I no, póki co mi się tak średnio podoba. Trochę, trochę mnie nudzi ten wątek podróży w czasie, że no to jest taki bardzo prosty jest ten zabieg i no ale nie wiem, zobaczymy, może się... Yy, nie chcę na razie tak w sumie oceniać, ja już mocno oceniłam. Ale to jest mega właśnie, że ja zawsze mówię o książkach, które dopiero zaczynam czytać, a później jak już je przeczytam, a wszystkie te, o których mówię, kończę, to już później nie chce mi się nagrywać o nich i już o nich nie mówię i to jest takie bez sensu. Ale y, nagram podsumowanie y, czytelnicze tego roku i tam polecę książki, które w tym roku przeczytałam, może dziesięć wybiorę, które najbardziej mi się podobały i tak polecam, więc...
Ale super się robi ten kolor, taki ekstra.
Jest dzisiaj super piękna. <coughs> Boże. <laughs> Jest dzisiaj super piękna pogoda i świeci słońce i słychać mewy, ale drą japę strasznie. <laughs> Idziemy do sklepu, w sensie ja idę do Rossmanna, a Michał idzie do Biedronki zrobić jakieś zakupy. I, i tak. No, to jest okolica właśnie, w której mieszkamy. A byłaś w tej bibliotece?
Nie. Jak się, jak się nazywa ten wydział?
Wydział?
Oddział? Filia.
Nie wiem, możemy podejść i zobaczyć. A ja myślę, że to jest oddział dla dzieci, wiesz? Pod żabą, pod żółwiem. I w soboty nieczynne. Jest tutaj kartka, że może to jest otwarte.
Tutaj y, wydział dla dzieci i książka y, Joy Division.
<laughs> Ej, nie, no to może nie, no ale ja bym powiedziała, że biblioteka pod żółwiem jest oddziałem filią dla dzieci jeden. Ale może się mylę. Ale to są bardzo dobre makaroniki w tym Armandzie.
Mylisz się.
Może pójdziemy po jeden? Jak? Wzięłam sobie o smaku lawendy. Zjadłam i był mega dobry, także nawet nie zdążyłam nagrać. A teraz idę do Rossmanna. Zima. Dobra, no to ja czytam, jakie rzeczy jeszcze inne byśmy mogli zrobić. Ale to już robiliśmy. Pasztet z chałwą? Nie. Krem z fasoli to chyba zupy nie. Chociaż barszcz czysty ja bym...
Nie.
Wiem, bo nie lubisz. Grochówka z soczewicy. Kapusty, paszteciki z soczewicą.
No to fajne. To tak. To bym chciał zrobić.
Tak?
Mhm.
Dobra, to zaznaczam.
Trochę roboty będzie z tym ciastem drożdżowym, ale...
No będzie, bo... I tutaj jest, zobacz, też takie zdjęcia, jak to zrobić.
No, to nie jest trudne.
Ale to wiadomo, ty to umiesz zrobić. Fasola po kaszubsku, to też ją robiliśmy w zeszłym roku?
Tak.
Ale już chyba nie chcemy, nie? Jak już i powtarzamy, to tylko jedną rzecz powtórzmy, szubę. O, fasola pieczona z jabłkami.
A są jeszcze jabłka w Międzybrodziu?
Na pewno.
To może takie byśmy zrobili, co myślisz? Bo to można jakby tak jeść, że możesz dokładać do jakiegoś dania, że te jabłka z tą fasolą pieczoną.
No pewnie. Coś tu chciałem zabrać stąd.
Tu mamy. Fasola pieczona z jabłkami, bo mamy dużo jabłek w Międzybrodziu. Paszteciki z soczewicą.
Tak.
I szuba.
Mhm.
E...